Dzień dobry, ja jestem Nervarien, a to będzie kolejny Q&A. Na start oczywiście, jak zawsze, trzeba wspomnieć, że jeśli chcecie zadać pytanie, to oczywiście zadajecie na YouTubie. I jeśli chcecie zadać pytanie, to najlepiej byłoby, żebyście obejrzeli wszystkie poprzednie odcinki, bo często się powtarzają te pytania w komentarzach, więc tak to wygląda. Także tyle drogą wstępu i lecimy z pytaniami. Gdybyś miał wybrać pomiędzy Twitchem a YouTube'em, co byś wybrał? A jako zaczynałem na Twitchu i bardziej wolę streamowanie niż YouTubeowanie, to na pewno Twitch. Raczej. Znaczy jak gdyby moim zdaniem Twitch i ogólnie streamowanie ma lepszy kontakt z widzami, a jak gdyby moja działalność w internecie głównie polega na tym, by rozmawiać z ludźmi. Więc wolę Twitch. Jakoś tak jak youtuberzy mają gdyby inny kontakt z widzem jest przez YouTube'a niż przez streama moim zdaniem. Także Twitch. Dalej, czemu nie nagrywasz już Hotsa? Z Hotsem było tak, że w Hotsa grałem wtedy, gdy był presezon w LoLu. Jako że presezon w LoLu jest strasznie, strasznie nudny i nie ma co robić, to stwierdziłem, że coś innego muszę pograć. I wtedy właśnie znalazłem Hotsa i sobie w niego pogrywałem. Z Hotsem był taki problem, że gry rankingowe wyszły w tym samym dniu, co zaczął się sezon w LoLu, z tego co pamiętam, także zagrałem kilka gier rankingowych w Hotsa i ten system rankingowy w Hotsie jakoś tak słabo był zrobiony moim zdaniem, więc po prostu odpuściłem i już w LoLa grałem później. Ale nie wiem, ostatnio trochę tak myślę o tym Hotsie, trochę go oglądam na streamach. Może coś pogram, zobaczymy. Jeśli mi przyjdzie ochota, to pewnie jeszcze będę grał w Hotsa, pewnie będę go również nagrywał na YouTubie. Także tak to wygląda z Hotsem aktualnie. Dalej, czy kolekcjonujesz coś, figurki, płyty itp.? Właśnie nigdy nie byłem typem kolekcjonera czegokolwiek, ale jak się wprowadziliśmy do tego mieszkania z Izabelą, to stwierdziliśmy, że wszystkie te kapsle od piwa będziemy zbierać i mamy już tego, no, troszkę się uzbierało przez prawie rok, także tylko to kolekcjonuję w sumie. Dalej, dlaczego nie masz intro i outro? I tutaj też to się właśnie sprowadza do tego, że wolę streamować i jak gdyby na streamie nie ma czegoś takiego jak intro i outro. I wszystko jest takie surowe na streamach i właśnie to mi się podoba, że jak gdyby nieważne jest, jak tam ładnie upiększysz swój film, ważne jest to, żeby miało dobre przesłanie. Także nieważne, ile tam jakichś efektów nałożysz, czy cokolwiek, czy ile cięć zrobisz, to najważniejsza jest treść tego filmu i jak gdyby widzowie powinni przychodzić po treść, a nie po to, jak coś ładnie wygląda, tak uważam. I dlatego też na swoich tych filmach na YouTube nie robię żadnych tam jak gdyby cięć.
Tylko po prostu cały czas mówię, prawda? Nie ma żadnych, w tych wszystkich Q&A nigdy nie było żadnego cięcia, bo no, tak samo jest właśnie na streamie, prawda, że cały czas gadam, nie ma czegoś takiego, że mogę sobie zrobić stop, cięcie, klatka czy cokolwiek, tylko po prostu cały czas gadam i czuję się po prostu streamerem, dlatego też nie robię żadnych takich rzeczy typu intro, outro, montaż jakiś specjalny itp., więc tak to wygląda. Jak byłeś dzieckiem, nastolatkiem, uprawiałeś jakiś sport? Jak byłem w drugiej albo trzeciej podstawówce, to tata mnie zapisał do klubu piłkarskiego. Pochodziłem przez parę miesięcy i niby spoko. Także już chyba mówiłem w którymś Q&A, że interesowałem się piłką właśnie nożną, jak byłem młodszy, więc trochę też ją trenowałem i mówię, po kilku miesiącach mi się znudziło, czy coś, ja nie pamiętam już, co to było. Dawno, dawno temu. Także uprawiałem sport. Uprawiałem, no zresztą amatorsko. A co do takich innych sportów, to tam oczywiście ze znajomymi jakąś siatkówkę czy w kosza pograć też się jakoś tam zdarzyło, ale no to nie wiem, czy też tak się czy to to samo pytanie. Bo uprawiałeś jakiś sport, to wydaje mi się, że chodzi o trenowanie, ale nie jestem pewny. Także trenowałem piłkę nożną pod jakimś okiem jakiegoś tam trenera, a tak to ze znajomymi w siatkę albo w kosza zawsze sobie tam fajnie pograć. Czy masz w planach być w tym roku na jakichś eventach? Teraz z tych eventów, co wiem, że będę, to za tydzień jestem na Pyrkonie, za miesiąc jestem w Warszawie na LiveTubie i chyba tyle. Z tego, jeśli chodzi o takie eventy gamerskie. Także na razie tylko tyle wiem. I tyle, tak. <laughs> Dlaczego nie nagrywasz już poradników z gośćmi? Wiecie co, na początku właśnie te poradniki z gośćmi były fajne, ale <clears throat> później wynajdywanie tych wszystkich gości było ciężkie. Tutaj nie, znaczy, gdyby ludzie byli, tylko nie wszyscy mieli czas. Jak gdyby, żeby zgrać mój czas z czasem kogoś, to z niektórymi osobami, z którymi nagrałem, musiałem się dogadywać naprawdę miesiącami, co było trochę niewygodne po prostu i stwierdziłem, że no nie chce mi się aż tak za tymi ludźmi biegać i tam wiecie co parę dni przypominać, że ej, mieliśmy nagrać, mieliśmy nagrać. I stwierdziłem, że po prostu odejdę od tego i no na razie jest to wstrzymane. Nie wiem, może kiedyś, że to jeszcze to będzie. Zobaczymy.
Dalej, jesteś introwertykiem czy ekstrawertykiem? Jestem introwertykiem. Specjalnie sprawdziłem na Wikipedii, o co chodzi z tym. Nie wiedziałem. I wszystkie rzeczy wskazują na to, że jestem introwertykiem. Jak ci mieszka w swoim obecnym mieszkaniu jest za małe, czy masz lub miałeś problemy z sąsiadami? W obecnym mieszkaniu mieszka mi się dobrze, aczkolwiek przydałby się kolejny pokój, bo mamy coś takiego, że mamy tam sypialnię, tutaj mamy salon, tam jest kuchnia, czyli z aneksem tak zwanym. No i jako, że ja jestem obok kuchni, to na przykład jak streamuję, a Izabela gotuje, to wszystko to słychać. I co jest słabo, słabo zrobione, dlatego jak już będę miał swoje mieszkanie, to chcę mieć osobny pokój po prostu do streamowania, czy tam, no, żeby mieć spokój do komputera, o, gabinet, coś takiego. Także no można powiedzieć, że jest za małe aktualne to mieszkanie, no ale to jeszcze potrzebuję trochę pieniędzy, żeby się z niego wyprowadzić, także jeszcze trochę muszę tutaj pomieszkać. Ej, czy masz jak lub miałeś jakieś problemy z sąsiadami? Właśnie nie, tutaj nigdy, nigdy jakoś nic nie miałem. Strasznie mili ludzie, jak już spotykam ich, jak już wychodzę z domu, to mili ludzie akurat, więc spoko. Żadnych problemów. Na kogo będziesz głosował w nadchodzących wyborach prezydenckich? Ostatnio właśnie odpowiedziałem na to pytanie na streamie i później przez przynajmniej chyba godzinę cały czas rozmawiali o polityce na moim czacie, więc nie wiem, czy to dobry pomysł, żeby odpowiadać na to pytanie, no ale głosuję na Korwina. Także odpowiadam na to pytanie. I zgaduję, że pewnie to będzie sporo komentarzy na ten temat, także chętnie poczytam wasze opinie. Czy jest szansa, byś w przyszłości nagrał drugą serię Challenger w 10 dni? Będzie coś takiego w lipcu, ale nie będzie to raczej Challenger w 10 dni. Jakoś inaczej sobie to rozplanuję, ale będzie taki event, że będę tam od zera, czy jakoś tak coś będę próbował. Myślę, że na lipiec, no bo są wakacje, wszyscy mają czas, żeby oglądać. Ja mam też wolne i myślę, że lipiec, także za 3 miesiące, tak? Za 3 miesiące, tak jest. Coś będziemy takiego planować jak rok temu. Bo w tamtym roku też to było chyba w lipcu, albo w czerwcu. Czekajcie. No nie, w lipcu było, w lipcu na pewno. Także w tym roku też w lipcu zrobimy sobie coś w tym stylu. Także. Co najbardziej motywuje cię do nagrywania? Ja zawsze mam coś takiego, że jak mam te wszystkie takie eventy typu IM, PGA itp., to zawsze właśnie po tym, jak wrócę z takich eventów, czyli na przykład jak wrócę teraz z Pyrkonu, to zgaduję, że też będę miał straszną motywację do nagrywania. I nie wiem, za każdym razem po prostu jak wracam z takich imprez, jak widzę się z ludźmi, którzy oglądają moje materiały, to mam takiego kopa do działania po prostu, że masakra i no i zgaduję, że to jest moją największą motywacją. Po prostu ludzie mnie motywują i wszystkie te osoby, które spotykam, czy jak ktoś mi pisze na Facebooku, na fanpage'u i później, wiecie, odpowiem i ktoś mi dziękuje, to jest po prostu, to jest to, co mnie najbardziej motywuje zdecydowanie, po prostu ludzie.
Także tak. Podczas pierwszych miesięcy streamowania nie wchodziłeś do gry. Podczas pierwszych miesięcy streamowania nie wchodziłeś do gry z nastawieniem ja tu streamuję, jestem sławny i macie mnie czcić. No właśnie nigdy nie rozumiałem czegoś takiego, że ludzie jakoś specjalnie traktują streamerów, czy tam youtuberów, czy kogokolwiek. Ja to już nie tyczy się tego samego streamowania, czy czegokolwiek, ale ja nigdy jak gdyby nie używam tego, że jestem gdzieś tam rozpoznawalny, żeby ktoś mnie jakoś inaczej traktował. Ja zawsze wychodzę z założenia, że każdy powinien być traktowany równo, nieważne kto tam gdzie ile zarabia, czy jak kto wygląda, czy cokolwiek, po prostu każdy człowiek jest równy i tak też jak gdyby ja uważam, że nikt nie powinien mnie jakoś specjalnie traktować tylko dlatego, że jestem właśnie gdzieś tam sławny czy cokolwiek. Także nie, nigdy, nigdy nie miałem jakiegoś takiego myślenia, że ja tu jestem streamerem, albo ja idę na mida, albo nie wiem, cokolwiek. Także nie, nigdy, nigdy, nigdy. Czy sam projektujesz te wszystkie... Czekajcie, widać to wszystko? Widać, dobra. Czy sam projektujesz te wszystkie screeny do filmików i ramki na Twitchu? Ani trochę nie, ani trochę nie ja. Nic, żadnej chyba ramki nigdy nie zrobiłem. Mam od tego dwóch ludzi, Bartka i Szymona, z którymi współpracuję już długi, długi okres czasu. Aktualnie Bartek się zajmuje moją stroną, czyli nervarien.pl, a Szymon zajmuje się miniaturkami i innymi tam. Teraz overlay powstał, także Szymon też go zrobił. I wszystkie jakieś tam grafiki pod streamem itp. To niekiedy Bartek, niekiedy Szymon, także te dwie osoby aktualnie się zajmują moimi grafikami. Także mam dwie osoby od tego. Jak się odniesiesz do płatnej subskrypcji na YouTubie, która jest planowana do wprowadzenia? Właśnie czytałem o tym ostatnio. I to jest po prostu to samo, co na Twitchu, z tego co się orientowałem, że jest to taka... No właśnie, to jest subskrypcja na Twitchu, która będzie teraz na YouTubie, że można po prostu wspierać tego youtubera. No i ciekawi mnie właśnie, co tam, jakie opcje wprowadzą, no bo jak macie tego suba na Twitchu, to macie tam, że możecie mieć sub mode, że możecie mieć dostęp do archiwów, z tego co wiem. Macie jakieś tam emotikonki, macie tam... Coś jeszcze było. Jeszcze były jakieś tam opcje tego suba na Twitchu, prawda? No i ciekawi mnie właśnie, co zrobią na YouTubie. Czy będzie to takie stricte, że chcę pomóc temu gościowi pieniężnie, czy widz będzie miał jeszcze cokolwiek z tego? Nie jestem pewny, więc ciekawi mnie tak to zrobią. Zobaczymy, co z tego będzie. Czy będzie to jakoś tam Czy będzie to używane w ogóle? Nie wiem. Jak gdyby czytałem jeden temat na pewnym forum i właśnie na temat tego i strasznie dużo ludzi się burzyło, że ale ja, co, że za filmiki, że mam oglądać, znaczy no, że mam płacić za to, żeby oglądać jakieś filmiki na YouTubie, co to ma być? Ja tak, nie, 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 tak nie może być. Także no ciekawi mnie to. Dużo właśnie było takich wypowiedzi, także zobaczymy, jak ludzie w Polsce to się do tego zabiorą. Także tyle pytań na dzisiaj. Także dzisiaj w sumie krótszy, 13 minut. Chyba najkrótszy Q&A jaki był. Przejrzałem wszystkie pytania, ale tak tylko tyle mi się takich ciekawych znalazło, także miejmy nadzieję, że na następnym Q&A będzie więcej, bo ostatnie materiały zawsze miały ponad 20 minut z tego co pamiętam, więc liczę na lepsze pytania i tyle. Także dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnych Q&A. Bye bye.